Siema, jestem Marek. Dawno już na moim kanale nie było żadnych pranków, dlatego dzisiaj zrobimy sobie pranka na Karle. Dlatego, że zdobył on już u nas troszkę większe zaufanie, dlatego znajdziemy mu dziewczynę, która tak naprawdę będzie podstawioną aktorką. Ta aktorka jest to moja, no dosyć dobra koleżanka, z którą nie gadałem już jakoś pół roku, ale to nie jest istotne. Moja koleżanka będzie przystawiała się do Karła, a na samym końcu Karzeł dowie się, że ja wszystko ustawiłem i tak naprawdę żadna dziewczyna w nim się nie zakochała. Prank będzie miał tak naprawdę podwójną moc, bo karły mają to do siebie, że nie przyciągają dziewczyn. Mają ogromny problem ze znalezieniem jakiejkolwiek partnerki ze względu na swój wzrost.
No ale, no dobra, no okej. Ja rozumiem, Marek, tylko ty nie uważasz, że to jest, że może mu to psychikę poryć?
Ja myślę, że to jest idealny prank ze względu na to, że zostanie zrobiony z podwójną siłą.
No to nie jest idea.
I to nie jest w żaden sposób ustawione, bo...
A jak sobie zrobi krzywdę? A jak sobie zrobi krzywdę?
Czekaj, czekaj, muszę powiedzieć o tym, że to nie jest w żaden sposób ustawione. W opisie mamy taką informację, że film jest reżyserowany, ten akurat nie jest. Karzeł zaczął nam już bardziej ufać i ja wykorzystam to i zrobimy mu takiego pranka. Za chwilę idziemy na spotkanie z tą dziewczyną, gdzie ona, jak i wy poznacie cały game plan, więc ja zapraszam do oglądania. Nie zapomnijcie o subskrypcji, kliknijcie taki sam czerwony przycisk, który znajduje się na moim palcu tam na dole oraz możecie kupić moją płytę na www.kruszwil.pl.
Ale nadal, Marek... Słyszysz, nadal uważam, że to jest totalne świństwo, przecież on się załamie.
Słucham cię.
Jeżeli on się dowie, że to nie jest prawda, to on się załamie, ten człowiek się załamie.
Już nie takie rzeczy robiłem.
No dobra, no ale to jest karzeł, no bez przesady, Marek. On i tak już jest pokrzywdzony przez życie.
A co ostatnio mu zrobiłem? Prostytutkę mu zamówiłem.
Ale on jest już pokrzywdzony przez życie, Marek.
Dlatego, no to jest YouTube. Decyduje się na to, że chce tutaj z nami nagrywać, to niech liczy się z konsekwencjami, że co jakiś miesiąc, 2 miesiące będzie miał robionego pranka.
A jak uważasz?
Ale no, miejmy nadzieję, że Karzełek jakoś to przeżyje. Zastanawiałem się nad tym, czy nie ustawić po prostu tego filmu i stwierdziłem, że będzie śmiesznie, jak nie będziemy ustawiać. Zapraszam.
Co robisz? Mieliśmy jechać.
Właśnie dzwonię do niej, tylko no za ciemno jest, nie będziemy jeździć. Niech tutaj przyjedzie.
No ale no dobra, no ale mieliśmy na miasto.
Halo?
Halo, cześć, Marek z tej strony. Słuchaj, my byliśmy na dzisiaj umówieni w sprawie nagrania tego filmu. Słuchaj, bo ja tak średnio mam możliwość, żeby podjechać tam do centrum, samochód nam się rozwalił. Czy mogłabyś tutaj do mnie, do domu na adres podjechać?
No powiem ci, że w sumie okej, ale te dwie stówy w tym wypadku będą za mało i musimy się jakoś dogadać, żeby było coś więcej.
No to co, razy dwa? Bo w sumie i tak miałem w planach, żeby po prostu tutaj wrócić z tym karłem. No,
No dobra, spoko, spoko, to podeślij mi, jak coś adres, to...
jak się dobrze postarasz, żeby nam to fajnie wyszło, to możemy jak najbardziej się na 400 zł dogadać, nawet więcej. Jeżeli po prostu karzeł to, że tak powiem, łyknie, jak w to uwierzy, no to jestem jak najbardziej za. To słuchaj, ja ci SMS-em adres wyślę i czekamy.
Dobra, to ja myślę, że niedługo będę, zależy jak to daleko, no ja zrobię taksówkę i podjadę.
Od centrum tak 20 minut.
No dobra, okej, spoko.
Bo gdzie ty teraz jesteś? Już wyjeżdżałaś?
Ja powiem ci, tak, Wyjeżdżałam od siebie z domu.
Mhm. No dobra, to wysłałem ci adres SMS-em i widzimy się.
Dobra, do zobaczenia.
Dobra, cześć. Za 400 zł.
To koleżanka, czy za 400 zł wynajęta typiara, bo się gubisz chyba w zeznaniach, co?
Bo raz ją widziałem.
Czyli nie koleżanka.
No koleżanka, raz ją widziałem. Znamy się.
Ty, a gdzie w ogóle Karzeł jest?
Na pewno go nie ma w domu. Mi się wydawało, że jest.
A mi się wydaje, że go nie ma. Na pewno go nie ma.
A halo, halo.
Halo.
No Maciek, gdzie ty jesteś?
No przed domem.
Co?
A co ty robisz?
No na fajkę wyszedłem. Co ty chcesz?
A to cały czas w domu jesteś.
No.
A my cię szukamy, żeby film nagrać.
Gdzie mam być?
Od 2 godzin cię szukamy.
Dobra, poczekaj, daj mi wypalić, już wracam.
Ale co, przed domem palisz? No to wracaj, bo musimy film nagrywać.
Tak. No już, kurde, idę.
Słyszysz? Przypał, że on mógł to usłyszeć. Przez cały czas był na chacie, tak?
Nie.
Ale przypał, dobra. Co tam, Maciek?
Na ślubu byłem, czy można?
No można, można. Co? Jak tam?
Co nagrywamy?
No jeszcze nic. Kamerę trzymam tylko.
Ale jak nic?
No nic nie nagrywamy, spokojnie. Może nagramy taką scenę, bo taka nowa dziewczyna do nas dołącza do teamu, nie?
Aha.
Teamu X.
Nie Teamu X, no w sensie będzie ten...
Teamu Z.
No ktoś będzie, no.
Będzie grać twoją dziewczynę, nie?
Dobra.
W sensie na filmie będzie grać twoją dziewczynę.
Nie wiem, masz choć zdjęcie chociaż jakieś nie masz?
Nie, nie mam. Ale taka jak poprzednia, nie? W sensie tamta była spoko, nie? Podobała ci się.
Tak, dobra, to za ile ona ma być?
No zaraz będzie. To jest koleżanka Marka ogólnie, nie?
Dobra.
Dobra, no.
Dobra, to wołajcie mnie.
400 od filmu bierze. Ta, ale czemu to powiedziałeś, że ona ma grać jego dziewczynę?
Bo zrobimy, że ma grać, a że niby się zakochała naprawdę. Że mu to powie na ukrytych kamerach.
A, masz jeszcze jakieś kamery?
No tak, zaraz rozłożymy.
A gdzie?
W pokoju rozkoszy.
A to ona go tam weźmie. No dobra, no to ja nie widzę żadnych przeciwwskazań, żeby teraz nie rozłożyć tego.
No to dobra, to dawaj. Co tam, Maciek?
Dobrze.
To jest Maciek.
Przyszła ta...
O!
Na filmach Karzeł.
Hej, Julia.
Koleżanka będzie grała twoją dziewczynę. Musimy jej pokazać, jak to wygląda studio i ten pokój i powiedzieć, co nagrywamy.
Dobra. A ja też chcę wiedzieć, co nagrywamy.
Film.
No, że jest twoją dziewczyną.
Że ona jest twoją dziewczyną.
No, że jest twoją dziewczyną i no, że...
A jakiś scenariusz, cokolwiek?
Na żywioł, tyle jak było na żywioł, a ona jest nowa, to wiesz, to nie będzie wiedziała, o co chodzi tutaj.
No to ty na żywioł. No ty masz na żywioł grać. Ona jest nowa, nie? No dobra, no każą, no Maciek na żywo, tak?
Dobra, to ja... No to zawołajcie mnie, jak skończycie. I tyle.
Idź sobie zapalić papierosa, tyle to zajmie mniej więcej. Karol dużo palą. Karol dużo palą. Tak więc to jest koleżanka.
Ciszy.
Koleżanka ma na imię
Masz na imię?
Julia.
Julia.
Julia. Koleżanka przyjechała bardzo z daleka, bo aż miała tutaj z 30-40 km po to, żeby sprankować Karła. Koleżanka będzie dzisiaj udawała dziewczynę Karła. Będziesz musiała postarać się, żeby go uwieść, żeby on naprawdę w to uwierzył, że...
Oczywiście zrobię to jak najlepiej, wątpisz w to?
Nie wątpię. W końcu umawialiśmy się na 400 zł. A jeżeli Karol w to uwierzy, to więcej. Tutaj schowamy kamerę, będzie się wszystko nagrywało. Najważniejsze jest to, żebyś ty po tym, jak my sobie zaraz nagramy scenki, żebyście się po prostu lepiej poznali, żeby on mógł się jakoś zaklimatyzować. No i ty zresztą też, żebyś mogła go poznać. Ściągasz go tutaj i my mamy tutaj ukrytą kamerę i po prostu powiesz mu w tym miejscu, że naprawdę go kochasz. I w sumie to tyle. Dalsza część, jeżeli ta część się uda.
Dobra.
Bo może być też taka sytuacja, że Karzeł...
Że on po prostu na ciebie nie będzie cię chciał albo coś, ale raczej w to wątpię, nie?
Albo ona w tym momencie Cię podsłuchuje. Nie no, Karzeł by nie chciał dziewczyny. Ogólnie to nie wiem, czy wiesz, ale kary mają taki problem, że no, mają ciężko ze znalezieniem sobie partnera.
No i to ogólnie jest to, co robimy, nie? W sensie on będzie płakać pewnie potem.
Ale wiesz, która by go chciała, no nie?
No to też się trochę do tej akcji przyczynasz. Tak, to będziesz musiała się wyspowiadać.
No dobra, no to co? Zwabić go tutaj?
Tak.
Nie podsłuchuję.
Nie podsłuchuję?
Nie.
Ściągamy tutaj Karła, nagrywamy niby film, że wy jesteście razem.
Pod pretekstem, że nagrywamy?
Byle co, mówcie wszystko na odwal, bo i tak tego nigdzie nie wypuścimy.
No jasne.
Znaczy wypuścimy, ale no wszyscy wiedzą, o co chodzi. Także na odwal nagrywamy i tyle.
Jasne.
Na górze może?
Ale najpierw kamerę schowajmy. Tu.
A, no tak. Dobra, to
Nie, tu schowamy kamerę, tu nagramy scenę i wyjdziemy stąd. I oni zostaną w dwójkę. Ona go przytrzyma.
też dobry pomysł. Siema, jestem Marek. Dzisiaj poznacie nową parę na polskim YouTubie. Jest to Karzeł oraz jego nowa dziewczyna, która ma na imię... Jak Karzeł?
Julia, tak, Karzełku?
Julia! Karzeł, Julia, zakochana para. Są już razem od jakiegoś czasu, ale dopiero teraz postanowili, że wyjawią wam całą prawdę o sobie. Chcą po prostu przekazywać swoją miłość dalej.
Maciek, przytul się do swojej nowej dziewczyny. Karzełku, przytul się.
Dokładnie, pokaż, jak się kochacie.
Weź tego nie nagrywaj. Co to jest za scena w ogóle, kurde?
No przytul się.
Ale co to jest za scena?
No musisz się przytulić teraz.
No serio, musisz się teraz przytulić.
No bo nikt nie uwierzy, że jesteście razem.
Serio, musimy to grać?
No musimy, no.
No tak.
Ja nie chcę tego grać.
No przytul się.
No musisz, no.
No przytul się do niej.
Chciałeś być youtuberem, to musisz. Ja też się przytulę.
No wiem, no śmieszne to jest, to Maciek, no dawaj.
Śmieszne, no naprawdę śmieszne.
Dawaj. Ale musisz ją objąć tak za szyję, żeby było rzeczywiście widać. Nie każę ci się całować.
Jezus Maria.
Przecież koleżanka i tak by pewnie nie chciała.
To mam nadzieję... A, nic, no.
No dawaj, Karzeł.
Dobra, kręcisz to?
Dokręcę, no przytul się do niej.
Dobra, przytulę się i tyle.
Jest miłość. Widzimy to uczucie. No dłużej. No Karzeł, no dłużej.
Tak!
On się wstydzi, no zobacz, no wstydzi się.
Święta są.
Wstydzi się.
Jeszcze świąt nie ma.
Ale zaraz będą. Ty jesteś świątecznym karzełkiem, elfem. Także to jest nowa para. Karzeł już zamoczył.
Dobra, weźcie, poczekajcie chwilę, tak?
Tak, zamoczyłeś?
Marek.
Kochaliście się już?
Marek, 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 Marek. Weźcie, słyszysz?
Zresztą co się to obchodzi, kurwa, nie będę.
Dobra, chodź Marek. Niech oni na chwilę zostaną, musimy coś przegadać.
Karła chce zostawić samego?
No, przecież nic mu się nie stanie. Pogadajcie sobie, tak, zapoznajcie się.
A to weź się przytul.
No
No, dobra, Marek, dobra, daj spokój.
Przytul się jeszcze raz.
Marek, chodź. Chodź, Marek, tak? Poznacie się, my musimy przegadać scenariusz dalej, tak? Jak to ma dalej wyglądać.
To ja myślałem, żeby tak z 2 minuty dać.
Dobra, dawaj, ukryj tą kamerę. Ona już chyba będzie grała teraz, tak? Będzie grała, czy ty zaczęli gadać.
No chyba tak.
Już go podrywa. Dawaj, idziemy do kompa zobaczyć.
Ty, a to nie możemy po prostu obejrzeć później już? Na żywo chcesz?
No, ale musimy się wtedy jej zapytać, co mówiła z nim, o czym gadała.
No to ja podsłucham.
Ale wiesz, ja ci tak powiem, jak tak cię obserwuję, jak teraz to wszystko wygląda tutaj, no nie, to naprawdę jesteś słodki, jak się denerwujesz.
Ale mówisz co, dlatego, że ci zapłacili, czy co?
Nie zapłacili mi za to nic, no jesteśmy sami, a dobrze wiesz, że jedyne za co mi zapłacili to za film, który razem nagrywamy tak naprawdę. Że zostaliśmy sami, no to chciałam ci powiedzieć, tak? Jak to wygląda z mojej strony.
Ale
Bardzo, no, czuję się inaczej przy tobie, no spodobałeś mi się tak naprawdę. Wiesz, o co chodzi.
właśnie nie bardzo. Przyszłaś tutaj, nie wiem, widzisz mnie pierwszy raz na oczy, mówisz do mnie takie rzeczy, to...
Ale ja cię obserwuję już od dłuższego czasu i na filmach, i w ogóle, ale tutaj jesteś całkiem inny, nie wydawałeś się ani taki przystojny, ani taki czarujący, naprawdę. Masz coś w sobie, serio.
Skąd mam mieć pewność, że oni ci za to nie zapłacili?
Dlaczego mieliby mi zapłacić za coś, co się nie nagra, na co oni nie poświęcają czasu? No, dlaczego? No, popatrz na to z mojej strony.
No a popatrz z mojej, ja nie wiem, co oni mają w głowach, nie wiem, czy ci zapłacili, czy nie, nie mam pewności.
Widzisz tu jakąś kamerę, możesz przeszukać każdy milimetr tego pokoju, tak naprawdę, pomieszczenia, w którym się znajdujemy. Nie wiem, jak mam ci to inaczej powiedzieć, no zaufaj mi, tak?
W sumie, no dobra, mogę ci zaufać, ale co mi szkodzi?
Ej, ale to troszeczkę za szybko.
No ale co za szybko?
No podobasz mi się, ale to troszeczkę musimy zwolnić tempo.
Ale dlaczego zwolnić tempo?
Za szybko, no.
Mówisz, że ci się podoba i co?
No ale wiesz to, że podobamy się sobie, czy ty mi, to nie znaczy, że od razu musimy, wiesz, całować się, musimy się poznać jako osoby.
A, no to dobra, poznamy się, to ja nie wiem. Zaraz wrócę, idę się przewietrzyć.
Ale nie obrażaj się na mnie.
A dobra, idę się przewietrzyć.
Ale przepraszam, jeśli coś nie tak powiedziałam.
Mhm, dobra.
Co? Jak to się skończyło?
Nie widziałeś?
No nie.
No to twój problem.
Marek, ty widziałeś w ogóle, co ten obleśny karzeł chciał mi zrobić?
Cicho, cicho, ciszej, ciszej. Co się stało?
On chciał mnie pocałować, rozumiesz?
Widziałem.
Ale to takiego czegoś...
Ale to o to chodziło chyba.
Ale nie, takiego czegoś nie było w scenariuszu.
Jest?
Za 400 zł, ty rozumiesz?
Ale to on nie ma scenariusza, to ty masz scenariusz.
Tak...
On...
No to, ale to weź jakoś nad nim zapanuj. No co to jest takiego czegoś, że on się na mnie rzuca? Albo płacisz...
A to ja mu nie powiem teraz, że macie nie całować, bo wtedy cały nasz plan pójdzie.
No dobrze, no to zapłać mi w takim razie więcej pieniędzy. Za 400 zł to ja jedynie mogę tutaj wejść, ładnie się pouśmiechać i wyjść.
A ile byś chciał?
Co najmniej dwa razy tyle. To jest karzeł, rozumiesz? On jest obrzydliwy.
Rozumiem, 800, tak?
800.
A coś jeszcze? Dalej kontynuujecie? Za te 800?
Ja mogę, za 800 mogę dalej kontynuować, ale jeśli on będzie dalej...
A za ile się z nim pocałujesz?
Nie, za żadne pieniądze, weź przestań. Widziałeś w ogóle go?
A jakby ci to wytłumaczyć, że niby ty chcesz się z nim pocałować. Za ile takie coś? Że ostatecznie nie dojdzie do pocałunku, ale żebyś na przykład teraz poszła do niego i że niby chcesz się z nim pocałować i
Ale...
Nie, zróbmy ze stopami, on ma fetysz stóp.
nagle...
On ma fetysz stóp.
Jakimi stopami?
A, to spokojnie, to on bardziej się przestawia do twoich stóp, ale to mniejsze, to chyba nie problem.
To jest obrzydliwe.
Ale patrz, pójdziesz do niego teraz i wiesz, tak złapiesz go, że niby chcesz się z nim pocałować.
Ostatecznie 900 idę w tym momencie i możemy to kręcić dalej.
Jesteśmy dogadani.
Salon jest kamera. W salonie jest kamera.
Jest?
Dobra, no to chodźcie, ustawię was.
A gdzie jeszcze jest? A są jeszcze w sypialni?
W sypialni zaraz mogę ustawić.
To szybko. Weź usiądź sobie tutaj. Karzeł aktualnie pali. Kamera jest tutaj, nie wiem, czy widzisz, tam wyżej troszeczkę.
No, dobra, dobra. Okej.
I musisz go zawołać, to o czym rozmawialiśmy.
No dobra, nie ma żadnego problemu.
Także my uciekamy.
Zagrasz, tak?
Tak, jasne. Maciek, wróciłeś? Podejdziesz do mnie, jestem w salonie na kanapie.
Jezus, jak mi się spać chce.
Mam nadzieję, że się nie uraziłeś przez to, co mówiłam.
I co? Nie, no co ty, podobasz mi się i to bardzo.
Ty też mi się podobasz, wiesz?
Ładna jesteś, powiem, że nie, ale jednak, no coś mnie jednak bardziej kręci i to są stopy. I nic innego nie ma.
Jak stopy?
Więcej, więc mogłabyś... Ale co, o co chodzi?
No, ściągasz mi tu skarpetkę, o co chodzi?
No ale weź, dobra, nic nie będzie, no.
Przestań! Co ty robisz?
Ja ci chciałem tylko wylizać te stopy, bo...
Przestań!
Dobra.
Marek, no to tak nie miało wyglądać. To widzisz, co ona robi?
No ja wiem, pieniądze w błoto. Ej, ale słuchaj, to nie miało tak wyglądać.
Ale jak nie miało tak wyglądać?
No kurde, zobacz, nie ma żadnych efektów. Ja tutaj siedzę, oglądam to wszystko na bieżąco, a karzeł nic, no.
Ale on rzuca się mi do stóp, ściąga mi skarpetki, co ty sobie wyobrażasz?
No ale miałeś zapłacone, nie?
No to trzeba było ciągnąć dalej, tak? To jest 900 zł.
No tak, ale co ja miałam takiego zrobić?
No nie wiem, może mogłaś mu dać wylizać to stopy.
Po cię? Ty myślisz, że co?
No, ja nie rozumiem, co jest w tym złego, żebyś dało sobie wylizać stopy, zwłaszcza, że...
No dobra, może, no rzeczywiście, może rzeczywiście przegięcie, no.
Ale to jest karzeł.
No a co, karzeł nie człowiek?
No człowiek, ale to jest ten karzeł, nie żaden inny.
Ale co, aż taka tragedia z nim?
No przecież on jest...
Dobra, to zróbmy chociaż tak, że go zaciągniesz do łóżka i niech się rozbierze. Ja w sypialni rozłożę kamery.
Chociaż tyle i...
Niech tylko się rozbierze i kończymy film. I go upokorzysz.
Dobra, to ja zrobię takie coś, że powiem mu, że idę się przygotować niby tam do łazienki coś i żeby on na mnie czekał.
Okej.
Na takiej zasadzie.
No.
Tylko czy kamery są?
No ja zaraz rozłożę.
No to leć rozłóż.
A gdzie on jest w ogóle?
Ja nie wiem, co mnie to obchodzi.
No dobra, idę rozłożyć kamerę. Już wszystko ustawione jest.
Kamera jest. Tutaj macie odpowiednie miejsce.
No, dobra, okej.
Musisz go zwabić tutaj, rzucić go na łóżko i sprowokować go do tego, żeby się rozebrał.
Dobra, okej, to tak jak mówiłam, załatwione.
A ile za ciąg dalszy, czy raczej nie wchodzi w grę?
To może później ustalimy jak coś, ale myślę, że na tym będzie koniec, wiesz?
Mogłabyś się postarać jednak, żeby, wiesz, żeby teraz, wiesz, zobacz, to jest finał, ostateczność, tak? To musi być najlepiej, jak tylko potrafisz.
Dobra, zobaczysz, że go nakręcę tak, że będzie tu na mnie czekał.
Serio, bo nam zależy, inaczej na film nie wyjdzie. Wiesz, o co chodzi.
Zobaczysz, będzie tu czekał.
Chodź do garderoby, się skitramy.
Tu ja już po niego idę jak coś.
Czemu do garderoby?
Maciek?
To koleś.
Maciek?
Cicho bądź.
No, co tam?
Powiem ci, słabo trochę tam wyszło, no nie? A ja tak sobie pomyślałam, że może coś ten między nami jednak... Wiesz, o co chodzi, może ja pójdę do łazienki, się chwilę ogarnę, poczekasz tu na mnie?
Poczekam, idź się ogarnij, ja czekam.
Dobra, okej, to za 5 minut będę.
Mhm.
Już jestem gotowa. Chcesz, żebym przygotowała stopy, czy wolisz tak?
Nie musisz, po co? Kurde, kocham cię naprawdę.
No, super, ale na dzisiaj, wiesz, chyba mi wystarczy.
Ale dlaczego?
Powiem ci, że już śpieszę się, muszę iść. Naprawdę, ja pójdę.
A jutro masz czas?
Tak, zadzwonię do ciebie.
A.
To już ona jest tam dalej, czy nie?
Wydaje mi się, że poszła, ale obrzydliwo mi stopy lizał.
Serio?
Jak chcę kończyć ten film?
A nie robili czegoś więcej?
Nie, stopy jej lizał.
Skąd pewność nie widziałeś?
Słyszałem no laski, kurde, i stopy położyła.
Myślałem, że on jej patelnię lizał. Nie, stopy.
Wydaje mi się, że stopy. Obrzydliwe, kurde, Marek.
Ona już poszła.
No chyba tak. Fu, obrzydlistwo.
Na pewno, czy chyba?
Na pewno chyba. No kurde, nie wiem, Marek.
Karzeł, ty trzymaj się.
Co jest?
Na ręcznym sobie jechać, a nie dziewczynie.
Co wy tu kurwa robicie?
Liza.
Mało was?
Co?
Co ty tu robisz? A ty co tu robisz, kurwa?
Karzeł, myślałeś, że dziewczynkę dzisiaj przelecisz? Nie, nie, nie. Nic z tych rzeczy.
Ty co?
No,
Co dziewczynkę przeleci? Co ty kurwa robisz?
no i ja, ale ja, co? I miałeś możliwość?
Co? Co? O co ci chodzi? No, wiesz, że masz ukrytą kamerę, bo <laughs> to masz ukrytą kamerę.
Stąd. Co wy? O wy kurwy.
Karzeł! Karzeł!
Won! Skurwiję. Won kurwa. Ty tak samo wąski już. W pizdu kurwa.
Już! Idę, idę.
Śmiecie kurwa.
Ty, Marek, a co z tą typiarą?
Nie wiem. A ty wiesz?
Trzeba jej zapomnieć. Ona wyszła czy nie?
Nie wiem, nie mam pojęcia.
Ale grubo.
Karzeł, na ręczny przechodzisz czy co? Nabuzowany karzeł straszny. Dziękuję bardzo.
Ale widziałeś, że on wylizał mi te stopy?
Jeszcze nie widziałem.
Widziałeś efekt tego filmu? Ja żądam za to 1500 zł, inaczej nie wrzucicie tego na YouTube'a.
Ile?
1500 zł.
<laughs> 1500, tak się umawialiśmy na 900.
No 1500, no to jest wylizanie stóp, czy ty rozumiesz, co to oznacza?
Ale nikt ci nie kazał!
Ale chciałeś mieć dobry film? Jak nie, to nie wstawisz żadnego materiału z moim udziałem.
900.
1500.
Ale no to... Serio?
Masz do wyboru, możemy film skasować.
Ale zaczynaliśmy na 200.
Nie, nie macie mojej zgody na publikację.
A ty...
No ale sama dałaś mu te stopy do wylizania.
1500 albo nie wrzucicie tego na YouTube'a, to jest moje ostatnie słowo. Ja, wiecie.
Przelicz.
Dzięki, frajerzy, tak się robi z wami biznesy.
Co jest?
Opłacało się czy nie? Opłacało się. Opłacało się.
No nie wiem, dziwne to było.
Ale no cóż, mam nadzieję, że widzom przyjemnie się oglądało ten film. Dziękuję. Kupcie moją płytę, bo jakoś te 1500 zł musi się zwrócić, a z filmu na pewno tyle nie zarobimy, bo YouTube nie zarobki. Dlatego kupcie płytę www.kruszwil.pl, żebym ja nie musiał dokładać do biznesu zwanego YouTube.